Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Magda. Dzisiaj spieszę do Was z kolejną recenzją kolekcji. Tym razem jest to kolekcja ubraniowa. Nowoczesna moda męska. I cóż mogę powiedzieć? Owa kolekcja miała wyjść naprzeciw oczekiwaniom graczy, którzy narzekają na małą ilość ubrań dla simów mężczyzn, na ich niewielką różnorodność i taką ubraniową dyskryminację. I co zrobiło kochane EA? Dodało ubrania, w które wielu graczy by nie ubrało swoich simów. I nie chodzi nawet o to, że dodano simom facetom spódnice i sukienki. To świetnie, że simy są bardziej i bardziej inkluzywne, bo przecież chodzi m.in. o to, aby jak najwięcej graczy mogło się utożsamić ze swoimi simami. I jestem całym sercem za tym. Chodzi raczej o to, że dodano kolejną kolekcję, które no sami wiecie jakie są. A owe spódnice i sukienki są tam chyba tylko po to, żeby był szum wokół tej kolekcji, już sama nie wiem. Reszta ubrań też nie powala, bo ani simowie, ani simki dobrze w nich nie wyglądają. A na upartego można było simów ubierać w sukienki i spódnice już od dawna. Taki lifehack, wystarczy usunąć ten pstryczek i voila. Zaoszczędziliście 25 ziko. Nie musicie dziękować. Moją osobistą czarę goryczy przelał chyba ten sweterek z wywietrznikami pod pachami. Cudo. Rozszerzenie powstało z wsparciem British Fashion Council, która wspiera brytyjskich utalentowanych projektantów w propagowaniu brytyjskiej mody. Dobra robota. Podlinkuję Wam cały artykuł o rozszerzeniu, bo jest no naprawdę dość ciekawy. A dla Too Long Didn't Read mogę powiedzieć, chcieli dobrze, ale wyszło jak zwykle. Podsumowując, to w sumie nie wiem, co mogę więcej powiedzieć. Nie sądziłam, że kolekcje mogą zawieść jeszcze bardziej. Na modzie się nie znam, w sumie nawet na pewno się na niej nie znam, więc może stąd moja krytyczna ocena, no, wiąże się z ignorancją. Może faktycznie te ciuchy są genialne i wizjonerskie, no ale gdybym miała sobie kupić tę kolekcję, to bym nie kupiła. Wiecie, równie dobrze mogliby zrobić kolekcję ciuchy wiktoriańskie i takie friki jak ja to by się rzuciły na to jak świry, no ale ile jest takich ludzi jak ja? Jak dla mnie to jeżeli już są te kolekcje, to fajnie by było, gdyby one były takie bardziej użyteczne. Więc kochane EA, może czas na jakiś dodatek z prawdziwego zdarzenia albo chociaż pakiet. Wiem, że kolekcje mają nam osładzać czas oczekiwania na coś większego, ale mnie już od tych słodkości trochę mdli. A jakie jest wasze zdanie? Dajcie mu upust w komentarzach.
Ja się już z Wami żegnam. Jutro wrzucę wyzwanie rodziny Ćwir, bo dwójka w końcu zaczęła działać na moim komputerze, hip hip hura. Wprawdzie komp się w pewnym momencie sam wyłącza, ale to jest najmniejszy problem. Tak więc dziękuję Wam za uwagę. W opisie macie link do moich społecznościówek, do artykułu, o którym wspomniałam. Trzymajcie się ciepło, pa pa i cześć.